A więc dzień dobry, jestem obecnie na koncie mamy, no ale przejdziemy do tego zaraz. Jesteśmy w grze Życie Razem, tak mi się chyba wydaje, ja tak na to mówię, a widzimy się za chwilę. A więc, jak chodzi o poznanie w tej grze, no to znajdź znajomych i tutaj jest, że lubi to, no to dajemy mu gwiazdkę. A na przykład on nam się nie podoba, no to klikamy, że go nie lubimy. No więc tak to właśnie się robi. Jak się poznaje znajomych w takiej jest. Nie wiem, czy może niektórzy już o tym wiedzą, ale chyba niektórzy o tym nie wiedzą. Więc na razie tyle i dostaliśmy wiadomość. Tak mi się wydaje, no. Więc w takim razie, jak chcecie wyszukać jakąś osobę, no to na przykład tutaj macie, że tutaj jest na przykład on. O, i to jest, że gracz. Żebyśmy usunęli graczy. Tutaj jest, żebyśmy lokalizację. Zaczekajcie chwilę. A więc przejdźmy do tematu. Jak chcecie na przykład zmienić jak chcecie zmienić właśnie Ja właśnie próbuję wam to no, zamazać. Niech już tak będzie. Ale nie dodawajcie mnie do znajomych. Nigdy. Ale no, jak jesteście moimi widzami, mnie oglądacie i dajecie lajki, no to tak. Więc no i dzisiaj to na razie tyle, bo mój brat cioteczny widocznie ma jakąś ze mną obstawę, więc muszę kończyć. Pa, widzowie.